I dzień dobry, minęła 17, Andrzej Micha. Witam Państwa i zapraszam na pierwszy Teleexpres 31 grudnia w nowym studiu, w nowym świecie, w nowej telewizji. Przygotowaliśmy dla Państwa skrót wydarzeń z naszego pięknego miasta. Proszę się trzymać, ekspres odjeżdża. A nie odjedzie za to kierowca czarnej Skody oraz żółtego BMW. Kierowcy są wściekli na drogowców. W tym roku przy wyjeździe z Darłowa nie da się normalnie jechać, komentuje jeden z kierowców. Nieposypane drogi to problem całego miasta. Żaden z urzędników nie jest skory do pomocy. Na szczęście obyło się bez ofiar. Niestety takiego szczęścia nie miał kierujący żółtym BMW, który zginął w wypadku czołowym z ciężarówką. Jak komentuje rzecznik komendy w Darłowie, kierujący marką BMW przekroczył dozwoloną prędkość, po straceniu kontroli nad pojazdem wjechał w jadącą z naprzeciwka ciężarówkę. Zginął na miejscu. Razem z nim podróżowała pasażerka, która znajduje się obecnie w krytycznym stanie. Zalecamy ostrożność, podkreśla rzecznik policji w Darłowie. Kierowca ciężarówki wyszedł bez szwanku, odmówił jednak komentarza do tej sprawy. Ślady zabezpiecza policja. Ślady natomiast zostawił 18-letni kierowca zielonego BMW. W sobotę postanowił urządzić sobie na rondzie w Darłowie konkurs drifterski. Niestety nie zauważył kamery na pobliskim słupie. Policja po dostaniu zgłoszenia od operatora kamer złapała młodego kaskadera. Przygoda zakończyła się mandatem 2,5 tysiąca złotych oraz 10 punktami karnymi. Przypomnijmy, że to nie pierwszy tego typu przypadek w naszym mieście. Nielegalne wyścigi oraz drifterskie pokazy są u nas bardzo częste. Trzeba je zdusić od środka, komentuje komendant główny policji w Darłowie. Mieszkańcy Darłowa protestują przeciwko powstałej linii towarowej, która prowadzi przez miasto. Jak komentuje jeden z mieszkańców, nieprzespane noce, nieoczekiwane pobudki, słaba jakość snu i ciągły hałas. To uroki mieszkania obok przejazdu kolejowego. Nie mówiąc już o wstrząsach budynku. Sprawa została zgłoszona do urzędników. Jest pomysł na postawienie barier, które mają łapać i wyciszać większość hałasu. Ale zanim się to zdarzy, mieszkańcy jeszcze trochę poczekają, komentuje urzędnik Marcin Barek.
No wie pan co, jak mi pociąg przejeżdża, to mi się wszystko trzęsie. Grażynka to już trzy razy próbowała okna lepić. Ja to normalnie nie mogę wytrzymać z tego hałasu. A tu se piwko postawię na ziemi, a tu mi się wyleje, no po prostu masakra. A dzieci to już w ogóle. Taki pociąg, panie, przejeżdża o 15 i normalnie no wszystkie się budzą, a mam dwa niemowlęta. No masakra, masakra, trzeba to zmienić.
I to ostatnia wiadomość, którą chcieliśmy Państwu przekazać. Bardzo dziękujemy za oglądanie pierwszego wydania Teleexpresu i serdecznie zapraszamy na kolejny o godzinie 17 jutro. Dla Państwa Andrzej Micha.